Dokładnie wczoraj sprawa emerytki, która napisała krytyczny komentarz wobec Owsiaka, ścigana po sądach, ścigana przez Owsiaka, który nie wycofał się z tych oskarżeń. No, drodzy Państwo, to pokazuje taką na małą skalę to, co może się stać po wejściu w życie tej ustawy. To jest też pewna forma odbicia się za to, że ustawa o tak zwanej mowie nienawiści Bodnara nie przejdzie i zapowiedział to prezydent Karol Nawrocki. To jest próba cenzury, a my się na to jako Prawo i Sprawiedliwość nie zgadzamy, więc wielkie podziękowania dla członków Komisji Cyfryzacji, tutaj też obecnych posłów, którzy doprowadzili do tego, że będzie wysłuchanie publiczne i wielki apel do całego internetu, nie tylko do tych ludzi, którzy tworzą content polityczny, ale też przede wszystkim do ludzi, którzy tworzą po prostu vlogi, blogi, którzy piszą na swoich fanpage'ach. Możecie uczestniczyć w tych konsultacjach i możecie zabrać głos i wyrazić sprzeciw.